Jak stać się epicko szybkim na torze? Jeśli chcesz być szybkim na torze, istnieje kilka kroków, które możesz podjąć. Zdobądź odpowiedni sprzęt. Upewnij się, że masz odpowiednie obuwie do biegania oraz odzież, która nie będzie cię krępować ruchów. Ćwicz regularnie. Regularne treningi pomogą ci zwiększyć siłę i wytrzymałość. Co? Słyszeliście o Chat G P T? No ja właśnie testuję tę technologię, ale wygląda na to, że w ogóle nie wie nic o ściganiu się. Ale zobaczcie to.
Zawsze marzył mi się trener mm, ścigania. Wiecie, ale z trenerami ścigania, czy tam jazdy sportowej, jest jeden taki zasadniczy problem. To kosztuje. I to kosztuje dosyć sporo. I w złotówkach, i w euro, i... No mimo wszystko, nie oszukujmy się, nie jestem kierowcą wyścigowym, jestem po prostu jakimś ziomkiem, który po prostu uwielbia się ścigać, włożył trochę czasu w to, włożył trochę pieniędzy w zbudowanie riga i teraz chciałby to robić na coraz lepszym poziomie. I nie ukrywam, wziąłem kilka lekcji jazdy, bo pomyślałem, hej, trzeba spróbować, ale za każdym razem refleksja była taka, że faktycznie te lekcje dają sporo, ale żebym mógł korzystać z nich tyle, ile bym chciał, to musiałbym naprawdę nie grać w filmach i serialach, tylko je produkować. To jest jedyna szansa, żeby mnie było stać na takie ściganko. No więc zacząłem szukać po internetach, gdzie można znaleźć jak najbardziej treściwe informacje na temat tego, jak być szybszym, jak nie popełniać głupich błędów jak w poprzednim zakręcie, jak mm, wycisnąć z samochodu te ostatnie dziesiąte. Pytałem kolegów szybszych, pytałem e, trenerów na, gokartowych. Szukałem informacji i znalazłem informację o kanale Driver sześćdziesiąt jeden na YouTubach, gdzie Scott Mansell, były kierowca wyścigowy, w bardzo przyjemny i taki rozsądny sposób opowiada o tym, jak wygląda technika jazdy samochodem. Rozbiera to na części pierwsze i w bardzo przyjemny sposób przy tablicy, <laughs> elegancko przy whiteboardzie rozpisuje każdy element zakrętu, każdy element, jeżeli chodzi o prostą, punkty do hamowania, to gdzie się powinno patrzeć. Opisuje każdy aspekt mm, ścigania się i rozbiera go na części pierwsze. I to jest super, bo to, to dało mi bardzo dużo wiedzy takiej teoretycznej na temat tego, czego mogę się spodziewać. O, słyszeliście ten dźwięk?
Od razu powiem, że robię coś, co nie do końca chyba jest legalne. W sensie legalne to może i jest, ale nie do końca zgodne z, z oczekiwaniami producenta. Ale pokażę wam pewną aplikację, do której wersji alfy zostałem zaproszony, bo się zapisałem na waiting list i nazywa się ona trophi A I. To jest aplikacja trophi A I. To jest na razie wersja alfa, więc jakby co, nie słyszeliście i nie widzieliście tego u mnie. W każdym razie jest to aplikacja, w której sztuczna inteligencja ocenia waszą jazdę i daje wam wskazówki, jak możecie tę jazdę poprawić. Jest tutaj cała masa szkoleń, właśnie a propos throttle application, trial braking basics, using all the track, finding breakpoints, basic of grip, czyli jakby rozbite na części pierwsze wszystkie techniki. Mamy tutoriale, które, które tak naprawdę to można by sobie obejrzeć to, to, to szkolenie na YouTubie, które jest Scotta Mansella, czyli Driver sześćdziesiąt jeden. Wszystko tutaj elegancko jest rozrysowane. University. Cała gama jakby wiedzy z zakresu poszczególnych elementów zachowania samochodu, elementów zachowania się na torze względem samochodu, względem toru. Jest tego całkiem sporo. Ale teraz to, co jest dla nas najważniejsze, to jest to, jak wyglądały nasze przejazdy. No i mamy na przykład ten najnowszy <laughs> mój przejazd, ten taki bardzo mm, kuśtykający, e, gdzie było dużo błędów, no ale dlatego, że to, to zupełnie nie jest moja klasa samochodu. W ogóle nie wiem, jak tym jeździć, więc tylko jedynie mogę się uczyć. A e, szkoda marnować moim zdaniem czasu trenera na to, żeby się uczyć samochodu od zera. Ładnie się zrymowało. W każdym razie tak uważam, że szkoda, szkoda wydawać hajs na właśnie na naukę, tak, że zupełnie nie znasz samochodu, nie znasz toru, no to tak naprawdę trzeba poświęcić ten czas, no dobre trzy cztery godziny, żeby się nauczyć tego toru od podstaw, jakby od, żeby wiedzieć doskonale, z jaką prędkością, na jakim biegu, gdzie mniej więcej są te punkty do hamowania, i czego można oczekiwać od samochodu, w jaki sposób ten samochód się zachowuje na początku skręcania, na wychodzeniu po zakręcie. Więc trochę tych rzeczy trzeba ogarnąć, zanim moim zdaniem powinno się wydawać pieniądze na trenera. No i teraz A I zdążyło już sobie przeliczyć ten mój przejazd. Pokazuje już, yy, widzimy, że w sekcji yy, zakręty sześć, siedem, osiem tracę gigantycznie dużo, pięć i pół sekundy.
Możliwe, że dlatego, że skorzystałem tam z pobocza, żeby schłodzić oponę oczywiście, ale patrzymy dalej. Zakręt dziesięć, jedenaście, osiem dziesiątych straciłem. To jest całkiem dużo. Zakręt numer jeden, cztery dziesiąte. No i to są te podstawowe, e, rekomendowane obszary, na którymi się powinienem skupić. Ale jest też inna sekcja, mm, czyli zakręt numer dwanaście, gdzie straciłem zero trzy trzy trzy. Czyli dokładnie taki numer, z jakim jeżdżę w iRacing, więc zrobiłem to celowo oczywiście. Tak. I teraz patrzymy dalej. Zakręt numer jeden. Spójrzmy, co on mi tutaj mówi. Spauzujmy to jeszcze na chwilę. E, moje hamowanie jest przynajmniej piętnaście metrów za wcześnie. Hejże, to jest dobra informacja. Mm, wciśnij w Inspect Eye Icon, czyli tutaj, i naucz się, gdzie, e, twoje hamowanie jest za wcześnie w porównaniu do jazdy eksperta. No dobra, zobaczmy w takim razie. Tu ustawiamy sobie tempo, e, tego odtworzenia. Powiedzmy, że połowa. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie korzystał z telemetrii, to podpowiem, że to są takie wykresiki, które pokazują, w jaki sposób zachowują się dane, dane komponenty. Tu akurat mamy wskaźnik naszego hamulca. I to czerwone to jest to, jak hamował ekspert. To żółte, pomarańczowe, to, to ten drugi kolor, to jest to, jak ja hamowałem. I widzimy doskonale, że ja zahamowałem wcześniej, e, słabiej i na dodatek odpuściłem troszeczkę i później znowu hamowałem. Ekspert natomiast da, dał prawie na pełen hamulec i później stopniowo było go coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, tak zwany trail braking. Tu jeszcze odrobinę dodał na koniec. Oczywiście ten moment tutaj mieliśmy identyczny. Nawet ja chwilę wcześniej odpuściłem, więc jestem lepszy. Ale w pozostałej części zakrętu jestem zdecydowanie gorszy. E, I teraz jedną z takich nowych rzeczy, które zauważyłem dopiero przed chwilą, to jest to, że możecie taki, taki sektor, taki zakręt. Zobaczcie, wcisnę teraz hamulec. Co się dzieje? Co się dzieje na ekranie? Widzicie tę pomarańczową kropeczkę? Tak! To jest zmapowany mój input hamulca. Więc patrzę sobie na przejazd instruktora i próbuję hamować tak jak on. Uwaga, hop, hamuję, o, odpuszczam, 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 odpuszczam. Hop, troszeczkę jeszcze i pompa. Dobra, było to nie do końca precyzyjne, więc spróbuję to zrobić jeszcze raz. Mogę ustawić sobie tempo na dwadzieścia pięć procent. Polecam tak zrobić, ponieważ mózg ma wtedy więcej czasu, żeby przetworzyć te informacje. Hop.
I patrzę sobie na tor, patrzę sobie na tor, patrzę sobie na tor. O, jak prawie mi się udało. Hop, jeszcze troszeczkę. Okej. Dobra, i teraz mogę sobie tempo podnieść. Zobaczymy, czy będę w stanie przeprocesować to na tyle szybko, żeby to odtworzyć to, co ekspert tutaj zaproponował. Hopa. Hop, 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 hop. O. To wymaga zdecydowanie więcej czasu, ale widzę, że to już yy, bardzo dużo mi daje informacji na temat tego, co robię źle i jak mogę się poprawić. Patrzymy kolejny zakręt. Yy, podobnie tutaj ewidentnie yy, moment hamowania mamy bardzo podobny. Yy, ekspert odrobinę później i mocniej, dużo mocniej wcisnął, dłużej przytrzymał i tutaj wcześniej zszedł z takiego mocnego dohamowania, dając jeszcze odrobinę dokręcenia samochodu tu pod koniec. Moment zakończenia hamowania mamy bardzo podobny. To dochodzi też, oprócz tego feedbacku, który mówi, że ekspert wchodzi na hamulec wcześniej i wyżej, jakby dużo mocniej hamuje, że możemy sobie wcisnąć też dodaj średnie i lekkie hamowanie do planu moich lekcji. Moje lekcje. I tutaj są te lekcje, które zostały mi zarekomendowane przez aplikację. Powiem wam szczerze, uważam, że to jest genialne. Uważam, że to jest przyszłość sim racingu i, i takiego podnoszenia swoich kwalifikacji, podnoszenia swoich umiejętności <laughs> w cebulacki sposób, przyszczędzając maksymalnie na trenerze, ale moim zdaniem tak naprawdę oszczędzając sobie bardzo wiele, nie tyle pieniędzy, co też niepotrzebnego stresu, wiecie, takiego, takiej roboty, którą i tak musicie sami wykonać, a trener jest wam do tego niepotrzebny. Uważam, że to jest świetne i przyda się bardzo, bardzo wielu osobom. A to, że możecie sobie live z, z podglądem ćwiczyć aplikację gazu, ćwiczyć aplikację hamulca, to jest mega, mega, mega feature. Jestem bardzo ciekawy, co wy o tym myślicie. Napiszcie mi proszę w, w komentarzach. Wiem, że jakby to nie jest nic nowego, bo telemetria to jest, to jest dosyć stara technologia, dobrze znana i wszystkie duże zespoły i małe z tego korzystają, bo to jest bardzo namacalna metoda na pozyskanie informacji. I jak korzystacie na przykład z Virtual Racing School, no to tam też jest ta telemetria przetwarzana, pokazywane jest, co robisz, jak, ale tam nie mają tej opcji, że możecie sobie z, z wideo instruktora wciskać gaz i hamulec i próbować ćwiczyć razem z nimi. Tam czegoś takiego nie ma. Ta forma podania tej telemetrii tutaj wydaje mi się być dużo bardziej prosta i przyjemna i taka zachęcająca do ćwiczenia. Więc y, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Ja się zabieram za trening i ściskam was gorąco. Do następnego.